When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Dzisiaj film o wynikach stakingu na kryptowalucie ICON. Następnymi na liście będzie Algorand oraz Kawa z giełdy Binance. Tam Wam pokażę, jak to wszystko wygląda w tym momencie. Natomiast dzisiaj zajmiemy się na początku tym iconem. I pokażę Wam, ile zarobiłem i ile wystakowałem przez niecałe półtora miesiąca czasu. Także przechodzimy sobie od razu tutaj na portfel kryptowaluty, jaką jest ICON. Jest to portfel wbudowany w przeglądarkę Chrome, więc jest to jeden z najmniej bezpiecznych oczywiście portfeli. Polecam Wam ściągnąć ich portfel, czy to desktopowy, czy to mobilny, i tam stakeować sobie te kryptowaluty. Natomiast ja, że robiłem to w ramach testów, no to pobrałem sobie to tylko jako wtyczkę do Chroma i tak Wam też pokazywałem wtedy to na tym pierwszym filmie. Jeżeli tego filmu jeszcze nie widzieliście, to oczywiście zachęcam Was do obejrzenia tego materiału. I na starcie stakeowania posiadałem tysiąc trzysta tokenów ICON. W tym momencie przejdźmy sobie jeszcze do zakładki Coins and Tokens. Nie do Coins and Tokens, do Voting. My Status. Połączmy sobie, że to jest ten portfel. Wpiszę tu tylko hasło. OK. No, niepoprawne. No, weszło. Dobra, już myślałem, że nie wejdzie i będę musiał sobie tutaj te hasło restartować. Jest taka opcja, żeby zrestartować hasło, ale chyba do tego potrzeba klucz prywatny, z tego co wiem, więc to jest trochę takie dziwne. Ok, no i widzicie, że na koncie mam tysiąc trzysta dziesięć ikonów i jeszcze posiadam piętnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa iScore'y. iScore'y, jak sobie podzielicie przez sto, to wychodzi Wam ilość tych ikonów, które wystejkowaliście sobie. To jest ich taka wewnętrzna, z tego co wiem, waluta, jakby to odpowiada za staking. Jak sobie to potwierdzicie na tym portfelu, to ikony takie prawdziwe, które już możecie sprzedać na giełdzie, zostaną Wam dodane do Waszego konta. Ja specjalnie ostatnio tego nie klikałem po to, żeby zobaczyć, po to, żeby pokazać Wam to wszystko na filmie, jak to wygląda. No i widzicie, tutaj mam te iScore'y, tyle mam w tym momencie tych punktów, tyle ikonów dostanie, zostanie dodanych do mojego portfela, więc ja sobie klikam Claim. Informacja, że takie coś się stanie. Claim, close. To zaraz zniknie, odświeży się, OK. No i widzicie, że w tym momencie mój cały balans wynosi tysiąc trzysta dwadzieścia sześć ikonów. Ja sobie teraz kliknę na przycisk Adjust i zwiększę tą ilość ikonów, którą mam użytą do stakeowania, na maksymalną, czyli powiększę to po prostu o te nowe, które mi się wystejkowały. Dam plus, zostawię sobie, tak jak mówiłem na pierwszym filmie, jednego ikona do płat-, do płacenia prowizji. Dam complete.
No i to znowu mi się musi tutaj odświeżyć. Ok, w tym momencie widzicie, że mam tysiąc trzysta dwadzieścia pięć ikonów biorących udział w stakingu. Warto sobie raz na tydzień chociażby wejść i kliknąć tutaj i zatwierdzić tą ilość, żeby ten procent tak zwany składany cały czas działał, no i żeby się Wam stakeowało z większej ilości tych ikonów niż z tej podstawowej. No bo i tak, jeżeli nie macie zamiaru tego sprzedać, to trzeba sobie klikać, powiększać, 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 żeby niech ta kula śnieżna powoli, powoli jakby nabierała rozpędu i żeby tych coinów biorących udział w stakingu było więcej. W tym momencie mogę też zwiększyć swoją moc głosowania na różnych tutaj ziomeczków. <clears throat> Dołóżmy, nie wiem, temu dołóżmy na przykład maksymalną ilość. O, zostawmy sobie ten tutaj. Nie, dajmy mu wszystko. Ok, głosuj. No i całą tą swoją moc głosowania wrzuciłem na, na, na akurat tutaj A C X Station. Ktoś się pytał, że nie podo-, ktoś się pytał, że nie widzi tutaj tych iScore'ów, że te iScore'y mu jakby nie działają. Mm. I czy nie trzeba czasem głosować. Ja głosuję od początku na delegatów. Ja głosuję na po-, początku na delegatów. Natomiast wydaje mi się, że z tego co czytałem na Reddicie, nie jest to wymagane, abyście mogli zacząć stakeować. Są to, widzicie, dwie osobne jakby formu-, są to, widzicie, dwa osobne formularze i jeden bez drugiego może z tego, co przynajmniej ja wyczytałem, działać. Jeżeli nie jest to prawda i ktoś znajdzie w white paperze lub gdziekolwiek indziej taką informację, że trzeba głosować, żeby nam się zaliczało to stakeowanie, dajcie znać w opisie tej, dajcie znać w komentarzach. Natomiast z tego, co ja wiem, nie trzeba głosować, żeby móc stakeować ikony. Nie wiem. Dajcie znać, tak jak mówiłem, w komentarzu. Co my jeszcze chcemy sobie tutaj sprawdzić, bo pokazałem Wam, jak tutaj dołożyć, ile zarobiłem przez ten czas, natomiast jaki to jest procent przez te półtora miesiąca. No to zaczynaliśmy z ilością tysiąca trzystu równych ikonów, mamy teraz tysiąc trzysta dwadzieścia sześć. No to szybka kalkulacja. dwa procent, o dwa procent powiększył nam się nasz depozyt przez półtora miesiąca, tak? Czyli podzielmy sobie dwanaście na półtora, to mamy osiem. osiem razy dwa procent, no to wyjdzie nam, że rocznie zarobimy szesnaście procent. Plus minus oczywiście z tego, co mamy. Przejdźmy sobie na kalkulator. To jest jeden z dwóch kalkulatorów na stronie I C X Staking Reward kropka I O. No i właśnie pokazują nam, że plus minus te szesnaście procent rocznie powinniśmy zarabiać. Czyli jakby zgadza nam się to z tymi estymacjami, które ja pokazałem Wam na tym pierwszym filmie. Tam mówiłem chyba o siedemnastu procentach z tego, co wiem.
Mm. Natomiast siedemnaście szesnaście, no nie jest to jakaś ogromna różnica, jakbyśmy powiedzmy mieli siedemnaście procent na pięć procent, tak? Wtedy już człowiek mógłby się zdenerwować i stwierdzić, że to jest jakaś wtopa. Natomiast siedemnaście szesnaście procent oczywiście to się może zmieniać w zależności od ilości osób stake'ujących, ile z tych ikonów będzie użytych do stake'owania i tak dalej, bo jak widzicie, tylko trzydzieści procent obie-, obecnie w obiegu ikonów jest wziętych pod uwagę, jeżeli chodzi o stake'owanie. siedemdziesiąt procent coinów, które są w posiadaniu przez innych użytkowników, nie bierze udziału w stake'owaniu. Dla nas to lepiej oczywiście, bo jest większe prawdopodobieństwo, większy zysk dla nas jako stake'ujących z tego powodu. Drugi kalkulator pokazuje piętnaście siedemdziesiąt trzy, więc jest to, widzicie, w granicach tego, co ja Wam tutaj wyliczyłem, czyli tych szesnastu, siedemnastu, piętnastu procent. Także zgadza się jak na razie to przez półtora miesiąca fajnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o, o kwotę, która się przez ten czas zarobiła, no to tu chyba była cena ikona. On spadł oczywiście zero dwa trzy cztery, zero kropka dwa trzy cztery razy te śmieszne dwadzieścia sześć ikony. No to przez półtora miesiąca to jest tylko sześć dolarów, tak? No to sz-, szału nie ma, chociaż teraz ten dolar stoi, no to całe dwadzieścia pięć złotych <laughs> zarobione. Ale tak naprawdę zobaczcie, że to jest zarobione przez nic. Ja nic nie robiłem. Nagrałem tamten film, wtedy klikłem, wszedłem dwa razy sobie jeszcze w przeglądarkę w międzyczasie i kliknąłem tak samo odbierz te coiny. Teraz wszedłem czwarty raz, kliknąłem odbierz, wrzuć te coiny na stakeowanie. Wszystko to tak naprawdę zmieściłbym w pół minuty, łącznie z zalogowaniem się do tego portfela. No i niech sobie tutaj to oczywiście leży. Patrząc na tą kwa-, całą kwotę ikonów, jakie tu mam, tysiąc trzysta dwadzieścia sześć razy ta cena ikona, no to jest trzysta dziesięć dolarów. Ja pamiętam, że kupiłem ikona za pięćset dolarów, także jestem sto dziewięćdziesiąt dolarów w plecy w tym momencie. Ale pamiętajcie, że ja to kupowałem przy kwocie bitcoina osiem tysięcy czterysta dolarów, osiem tysięcy pięćset dolarów, z tego co pamiętam. I byliśmy jeszcze przed tymi wszystkimi potężnymi spadkami spowodowane wirusem na literę K. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że takie lawinowe spadki na rynku staną się. Natomiast tutaj no nie jesteśmy jakoś okropnie w plecy, no wiadomo, te trzydzieści procent chyba to jest, tak? Ale na rynku kryptowalut no, trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Tak jak mówiłem w tamtym pierwszym filmie, ja to kupiłem testowo, żeby zobaczyć, jak ten staking działa. Mało kto zajmuje się stakingiem, także ja stwierdziłem, że poruszę ten temat i pokażę na prawdziwych pieniądzach, zainwestuję swoje prawdziwe pieniądze w cały ten biznes i pokażę Wam, jakie są zyski, jakie są straty, co trzeba robić, czy wymaga to od nas jakiegoś poświęcenia. Jak widać, poświęcenia nie wymaga, zarobionych parę dolarów jest oczywiście, za takie jak mówiłem, zero wysiłku. Także wydaje mi się, że staking jest naprawdę fajną opcją do, <clears throat> do takiej lokaty, do takiej lokaty swoich oszczędności.
Tylko tych, których <laughs> oczywiście nie można stracić, tak? W przeciwieństwie do takiej standardowej lokaty, no bo nagle Icon, wiecie, upadnie do zera i dupa będzie z tej waszej lokaty. Natomiast według mnie jest to bardzo dobry projekt, który ma przyszłość, ma szansę, żeby się potężnie rozwinąć. To jest, tak jak mówiłem, koreańskie Ethereum. <laughs> Ethereum teraz kosztuje sto siedemdziesiąt dolarów, a to kosztuje, widzicie, dwadzieścia trzy centy. Nie mówię, że to będzie kosztować sto siedemdziesiąt dolarów, czy będzie chociażby kosztować pięć dolarów, czy dziesięć, czy, czy dolara. Natomiast różnie może być, różnie przy kolejnym all-time high na Bitcoinie i kryptowalutach możemy zobaczyć tutaj cenę tej kryptowaluty. Także warto coś takiego Icona oczywiście posiadać na swoim portfelu i na przykład go stakeować w międzyczasie. Dobra, dajcie znać, czy wy stakeujecie Icona, z jakich portfeli do tego korzystacie. Potwierdźcie mi tę informację o głosowanie i stakeowanie, czy jest to potrzebne, a my widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!